Zastanawialiście się kiedyś nad odpowiedzią na pytanie, którego nigdy nie zadaliście? 5,8 mm. Czym jest Samsung Galaxy S25 Edge? Jest odpowiedzią na kolejne pytanie, które jeszcze nie zostało zadane, bo odpowiedź na nie będzie dopiero we wrześniu, kiedy na salony wjedzie iPhone R. Po prostu Samsung chciał być pierwszy, tak mi się przynajmniej wydaje. Tylko czy w ogóle ktoś z nas potrzebował tego typu urządzeń? Identycznie ten sam ekran, który mamy w Samsungu Galaxy S25 Plus. Mamy tutaj klasyczną baterię o pojemności zaledwie 3900 mAh. Zatem 1000 mAh mniej względem S25 Plus. Ale żeby nie było, że ja się tylko przypieprzam do tego smartfona, też trzeba powiedzieć kilka dobrych rzeczy na temat tego telefonu. Po pierwsze, do czynienia mamy z Snapdragonem 8 Elite, czyli dokładnie tym samym procesorem, który znamy w Samsungu Galaxy S25 Plus czy Ultra. Mamy certyfikat wodoszczelności, mamy ładowanie indukcyjne, no i niestety mamy też bardzo wolne 25W ładowanie po kablu. 5400 zł. Czy jest to dużo? Tak. W tej cenie bez problemu aktualnie na rynku jesteście w stanie kupić Samsunga Galaxy S25 Ultra. Na ten moment stwierdzam, że to nie jest smartfon dla mnie. Doceniam producenta za to, że mamy do czynienia z dokładnie tym samym procesorem, co w modelach S25. iPhone R będzie miał procesor słabszy od modeli Pro. Doceniam dwa obiektywy, a nie jeden. W Erze będzie jeden. Czy doceniam również fakt posiadania fizycznej karty SIM. W Erze będzie tylko eSIM. Jednak nie zmienia to faktu, że mało kto oczekiwał na tego typu smartfona. Wiecie, to trochę tak, jakbym miał urodziny i nie chciałbym wybitnie jakiegoś prezentu. Dziękuję za pamięć, ale ja o to nie prosiłem.